Dzień dobry, nazywam się Ania Szczypka. Jestem mamą trójki dzieci, nauczycielką języka angielskiego, a także autorką książek dla dzieci. Jestem także czytelniczką biblioteki w Gierałtowicach i wraz ze swoimi dziećmi regularnie przychodzimy tutaj wypożyczać książki. Przychodzę dzisiaj do Was w ramach kampanii Tata też czyta, bo wiecie, czytanie dzieciom to świetny sposób na wspólne spędzanie czasu. Czytanie dzieciom książek rozwija ich słownictwo, wyobraźnię, buduje pozytywne wzorce. Czytanie rozwija pasję oraz pokazuje, jaki świat wokół nas jest piękny. Zachęcam wszystkich tatusiów, a także mamy do regularnego, codziennego czytania dzieciom, swoim dzieciom książek, nie tylko po polsku. A moje książki, które tutaj widzicie, napisałam właśnie dla moich dzieci, gdyż one buntowały się na język angielski, nie chciały się go ze mną uczyć. Postanowiłam zatem napisać książki w języku polskim, w których narracja jest właśnie prowadzona w ich ojczystym języku, a język angielski został tam sprytnie wpleciony w narrację. Także dziecko, czytając w języku polskim, bądź też słuchając opowiadań w języku polskim, nie tylko uczy się słówek, zwrotów, a nawet całych zdań, ale także uczy się, w jakim kontekście może je użyć. Bohaterką moich książek jest kilkuletnia Maja, która wraz z rodzicami wyjechała do Wielkiej Brytanii i tam w rzeczywistym, naturalnym kontekście uczy się języka angielskiego. W pierwszej mojej książce, w pierwszej części przeczytacie opowiadania Maja w nowym domu, Maja w restauracji i Maja w zoo. Natomiast w drugiej części przeczytacie opowiadania Maja w parku, Maja leci samolotem oraz Maja u lekarza. Bardzo serdecznie zachęcam wszystkich tatusiów, ale także mamusie do regularnego czytania w języku polskim, a także w języku angielskim, a moje książki mogą być świetną propozycją na takie wspólne spędzanie czasu razem.